Gerand P. Poprzedni odcinek.
И тогда ты
Jeszcze jeden dźwięk i ci uderzy, a potem rozpadnie się na kawałki. Czy to prawda? Z kim rozmawiasz? Bez nikogo, w samotności czekam na jest nudne. Okej, wychodzimy za pięć minut.
И вот так я
I tak właściwie dorosłem się, dostałem się na wyspę grzybów.
А сейчас
Nie przeszkadzaj mi teraz.
Нужно построить
Musimy założyć oddział na terminal, bo nie mamy na to potrzebnych środków.
А может пробраться
A może pójść do niego i przygotować łóżka, czy w twoim świecie nie wybuchają?
Не взрываются. Точно!
Dokładnie, musimy go otruć. Czy może go pająka?
Jak przygotować
У вас же есть
I proch strzelaniczy?
На абордаж!
To na podkład!
Przejął się w najbliższych dniach most powinien być gotowy.
Разработка
Rozwój strategii.
Держать дистанцию и не допустить клинч.
Zachowaj dystans i unikaj klinczu.
Повысить частоту кадров
Zwiększona liczba klatek na sekundę w momencie, gdy przeciwnik rzuca, rzucaną bronią.
метательное оружие. Осуществить отвлекающий маневр и выбить меч из пушки противника.
Wykonać dywersję elektryczny miecz z armaty wroga.
Неплохо.
Nieźle, bardzo dobrze.
Где воевал?
Gdzie walczyłeś?
Где я только не воевал.
Gdzie po prostu nie walczyłem, teraz się to, to spotkało.
Вот теперь к вам забросило. Понимаю. Жизнь потрепала тебя.
Rozumiem, widzę, że życie cię pokonało.
Навязывать какую-то идеологию тебе Полагаю, сынок, ты парень хороший, но запутался.
I będę cię narzucał na żadnej ideologii. Uważam, że jesteś dobrym człowiekiem, ale jesteś zagubiony.
Перед боем реши для себя, чего все-таки ты хочешь и ради чего ты здесь оказался.
Przed walką decyduj sam, czego jeszcze chcesz i dlatego tu jesteś.
Это ты его отпустил!
To ty go wpuści, wpuścił, co zrobiłeś?
Что ты наделал? Ты нарушил закон!
Złamałeś prawo!
Я этого не делал.
Nie zrobiłem tego!
Тебя нужно застрелить!
Powinien cię zastrzelić!
Угомонитесь, доктор ЛТГ.
Spokojnie, doktorze L T G, nie zapominaj, że jesteś tutaj gościem, więc kontynuuj swój projekt.
Не забывайте, что вы тут гость. Поэтому продолжайте заниматься своим проектом. Мы отправим поисковую группу.
Wyślemy grupę poszukiwaczów, a ty, Stewart, jak najszybciej dokończ swój raport na temat obronności U S A.
А вы, доктор Стюарт, скорее завершайте свой доклад по обороне США.
Волнуетесь?
Martwisz się, sensei?
Это чувство.
Już dawno zapomniałem o tym uczniu. Uczuciu. Tak! Wybrałeś na pewno piękne miejsce na spotkanie.
Для нас большая...
Jesteśmy zaczynieni, że w końcu nas odwiedziłeś. Słyszałem o waszym egzotycznym kraju i wirafonych metodach powodzenia wojny.
За императора!
Kto to jest? Jakiś robot?
Это Датасарета.
To jest Zreta.
Китайские партизаны подожгли его, и теперь он скрывает себя в доспехах.
Chińczycy partyci go podpalili, a on zaraz kryje się w zbroi.
Спокойно.
Spokojnie, pamiętasz, o czym rozmawialiśmy?
А вы, позвольте спросить, кто?
Czy mogę zdybać kto?
Это сенсей Уэсиба, и он доставляет нашей армии лучших бойцов.
To jest sensei Ueshiba i on dostarczy naszej armii najlepszych wojowników.
Ладно, давайте обсудим то, зачем мы собрались.
Dobrze, omówmy, dlaczego się zebraliśmy. Prawdopodobnie nadeszła godzina naszego poddania.
Вероятно, час нашего унижения настал. Проклятые англичане захватили Париж.
Przeklęci Brytyjczycy zdobyli Paryż, teraz my musimy trzymać resztę Francji.
Теперь нам надо удержать оставшуюся часть Франции.
Солдаты стран союзников — это плохо.
Żołnierze kraju sojusznicy są źli, trudniej będzie im wytłumaczyć, kim jestem.
Им тяжелее будет объяснить, кто я.
Muszę do S S S R.
Мне нужно в СССР. Обергруппенфюрер, прошу отправить меня на Восточный фронт, в СССР.
Abym Führer, proszę wysłać mnie na front wschodni do S S S R.
Это почему еще?
Dlaczego jeszcze?
Всю дорогу я проводил анализ.
Spędziłem cały czas na analizie, muszę zyskać pracę i zrobić to szybko.
Советов надо добивать и сделать это быстро.
Z mojej pomocy Związek Radziecki zostanie szybko zdobyty.
С моей помощью Советский Союз будет быстро захвачен.
Ладно, мне надо посовещаться с начальством.
Dobrze, muszę skonsultować z przełożonymi.
Новая версия программы никуда не делась, как бы она ни захватила контроль.
Nowa wersja programu nie zniknie bez względu na to, w jaki sposób przejmie kontrolę.
Сотрись!
Wycieraj, wy, wycieraj!
Это я настоящий Карл!
Jestem prawdziwym Karlem!
Ты устаревшая версия!
Ty jesteś przestarzałą wersją! Mój się zostanie zdemodelowany!
Тебя надо снести! Сопротивляться!
Stawiaj opór, stawiaj opór!
Сопротивляться! Не надо меня отправлять в СССР!
Nie wysyłajcie mnie do S S S R!
Почему?
Dlaczego? Otóż oprzeć się!
Сопротивляться! Потому что меня взломали!
Ponieważ zostałem zhakowany!
Эй!
Hej, dlaczego?
Если я сейчас скажу, что все-таки нужно, это вызовет большие подозрения.
Jeśli teraz powiem, że to nadal konieczne, to wzbudzi to wielkie podejrzenia. Wyślą mnie na badania, a to oznacza śmierć.
Меня отправят на проверку, а это смерть. Придется подтвердить и дать стереотипную причину.
Będziemy musieli to potwierdzić i podać ten stereotypowy powód.
Потому что в анализе была ошибка.
Ponieważ w analizie znalazł się błąd, sprawdziłem ją jeszcze raz, to nieracjonalne.
Я перепроверил, это нерационально.
Мне что, опять звонить, дураком казаться?
Po co mam dzwonić jeszcze raz?
Больше свои идеи не предлагай.
Robić ze mnie idiotę i nie przedstawić żadnych pomysłów.
Главное, чтобы новое программное обеспечение не вернулось.
Najważniejsze, żeby nowe oprogramowanie nie wracało.
Dzwoniłeś?
Поздравляю с очередным поражением.
Gratuluję kolejnej porażki.
Их было очень много, у нас не было шансов.
Było ich tak dużo, nie mieliśmy szans.
Поди прочь отсюда.
Wynoś się stąd.
Слышала, что вы с кем-то вели сражение последние дни.
Słyszałem, że ostatnio pokłóciłeś się z kimś.
С кем?
Z kim?
Скоро узнаешь.
Zaraz się dowiesz. Teraz potrzebujemy.
Сейчас нам надо...
Dlaczego tam dzieje się coś strasznego?
А кто тебе сказал, что у меня в замке портал к тебе домой?
Kto ci powiedział, że w moim zamku jest portal do twojego domu? Zapytaj strażnika o portal wysiadać.
Спроси у стражи про портал. Убирайся. Нужно закончить с Советским Союзом.
Musimy skończyć ze Związkiem Radzieckim, bo teraz jest on bardziej bezbronny niż kiedykolwiek.
Они сейчас уязвимы как никогда.
Я не уверена, что сейчас можно рассчитывать на прежнюю поддержку Рейха.
Nie jestem pewien, czy teraz możemy liczyć na takiego samo wsparcie ze strony Niemców.
Их собственные границы под угрозой.
Ich granice są teraz zagrożone.
С этим я разберусь.
Zajmę się tym! Niemcy budują teraz dużą partię potworów, ale będą one gotowe dopiero za miesiąc.
Мы не можем этого ждать.
Nie, mo nie możemy się do tego doczekać.
Начнем наступление раньше, а их монстры потом подтянутся.
Zaczniemy ofensywę wcześniej, a wtedy ich potwory, ich drogą, a nie wraz z nim japońska armia.
А вместе с ними и армия Японии. И вы должны ввести свои войска в Советский Союз.
I musicie wysłać swoje wojska do Związku Radzieckiego.
Невозможно.
To niemożliwe, widziałeś, jakie mamy teraz problemy z Amerykanami.
Вы видите, какие у нас сейчас проблемы с американцами.
Wierzę, że leży w państwa interesie zacząć współpracę ze mną?
Полагаю, в ваших интересах укрепить сотрудничество со мной.
Но и вы нас поймите.
Ale ty też rozumiesz, umówmy się tak, jeśli zbliżycie się do Kujbyszewa, wyślemy wojska i pomożemy szybko czy oczyścić cały front wschodni.
Давайте договоримся так. Если вы вплотную подойдете к Куйбышеву, мы введем войска и быстро поможем зачистить весь Восточный фронт.
Сенсей Уэсиба, покажите мне моего брата.
Sensei Ueshiba, możesz mi pokazać mojego brata?
Его облик стал другим, ведь много страданий перенесло тело его.
Jego wygląd się zmienił, bo jego ciało bardzo cierpiało.
Он сражался в одной китайской деревне, был без того ранен.
Walczył w chińskiej wiosce i był już ranny.
Но тяжелые орудия ранили его еще больше.
Ale ciężkie działania raniły go jeszcze bardziej.
После чего китайцы воспользовались моментом.
Po czym Chińczykowie wykorzystali ten moment.
Большая часть тела была уничтожена, но он чудом выжил, а его боевые навыки остались при нем.
Większość jego ciała uległa zniszczeniu, ale cudem przeżył, a jego umiejętności walki pozostały nie, niezmienne.
Ну, главное, что ты выжил, брат.
No to już najważniejsze, że przeżyłeś, bracie, cieszę się, że cię widzę.
Рад тебя видеть.
O ja ty!
Czy nigdy nie będę taki sam? Nikt z nas nie będzie taki sam.
Никто из нас не Переродиться и обрести нового себя – это лучшее, что может с нами произойти.
Odrodzenie się i odnalezienie nowego siebie to najlepsze, co może na, nam się przydarzyć. Nie jestem samurajem i nigdy nie byłem. Subskrybuj! Ciąg dalszy nastąpi.